Cześć, witam serdecznie w 216 odcinku mojej serii. No, mamy literę V, więc nie będzie dużo. Teraz seria króciutkich odcinków, ale myślę, że płyt ważnych i wymagających omówienia. To są rzeczy, które też stosunkowo niedawno doszły do mojej kolekcji, a zatem zaczynajmy. Bohaterem 216 odcinka jest Vangelis. A jeżeli Vangelis, to obok duetu z Johnem Andersonem z zespołu Yes, wokalistą zespołu Yes i płyty Friends of Mr. Cairo, czy też projektu Aphrodite's Child, kiedy nagrał z Demisem Roussosem album 666, to jego, moim zdaniem, najważniejsza płyta i cieszę się, że wpadła do mojej kolekcji. Jest to soundtrack do filmu Rydwany Ognia. Moi drodzy, tutaj mamy w sumie na pierwszej stronie 6 króciutkich, co by nie mówić, kompozycji jak na Vangelisa. Natomiast największe wrażenie robi właśnie utwór tytułowy, który zajmuje całą drugą stronę płyty Rydwany Ognia, ponad 20 minut, 20 minut 36 sekund wspaniałej muzyki. Swoją drogą Rydwany Ognia, jeżeli chodzi o film, no to oczywiście klasyk, natomiast muzyka Vangelisa doskonale jak gdyby wpasowała się w ten klimat. I zobaczcie, jaka jest sytuacja. To jest wydanie Polydoru. Płyta została wydana w roku 1981. I tu mamy te krótsze 5 kompozycji. Numer katalogowy 2383 602, natomiast Rydwany Ognia 20 minut 36 sekund. Zobaczcie, jak to jest upchane i znowu jeden utwór 20-minutowy i zobaczcie, ile jest wolnego miejsca. Śmiało można było coś dorzucić jeszcze do kompletu. Znaczy ja sobie zdaję sprawę, że skoro to wyszło na jednej płycie, to pewnie jest to kompletna muzyka z filmu Rydwany Ognia, z absolutnego klasyka. Natomiast zdecydowanie, jeżeli chodzi o płyty solowe Vangelisa, no to jak ktoś lubi, no to wiadomo, że on nagrał kilka kultowych naprawdę albumów. Tak jak mówię, John and Vangelis, Friends of Mr. Cairo, czy 666 z Demisem Roussosem, dwupłytowy album, który był prezentowany już na moim kanale Pod literą A zagraniczną, więc stosunkowo już trochę temu. Natomiast Rydwany Ognia no to jest kolejny klasyk, taki właśnie kojarzony z Vangelisem. Szkoda, że nie ma go już wśród nas, bo stworzyłby naprawdę jeszcze wiele naprawdę wspaniałej i wartościowej przede wszystkim na dzisiejsze czasy muzyki.